Partnerem audycji jest Factory Resort Wellness and Spa. Twoje spa. Kołobrzeg, jakiego nie znacie. Minus 10% na rezerwacje telefoniczne. Zadzwoń 94 71 35 230. Partnerem audycji jest Mario Autonaprawa, fachowy serwis pojazdów osobowych i mobilny serwis Truck. Szczecinek, ulica Narutowicza 17, telefon 577 847 787. Dzień dobry, witamy po przerwie. Państwa i moim gościem jest pani Małgorzata Kubiak-Horniatko, szef Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Szczecinku.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witamy po przerwie. Nie będzie dzisiaj wesoło, ponieważ przypomnimy sobie wydarzenia, które miały ostatnio miejsce, wydarzenia na skalę ogólnopolską. Wszyscy o nich wiedzą. Mówimy o tym, co się dzieje czasami z dziećmi, kiedy trafią na osoby nieodpowiedzialne. Kończy się to tak, jak się kończy, ale mam w tym kontekście też pytanie, ponieważ Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie zarządza rodzinami zastępczymi, pozwala tworzyć rodziny zastępcze. Jak weryfikuje się takie osoby przeznaczone, którym daje się pod opiekę dzieci, a przecież nie swoje?
No, weryfikacja jest bardzo obszerna i bardzo długa. Jest kilkuetapowa. W pierwszej kolejności oczywiście jest wstępna diagnoza, którą przeprowadzają specjaliści PCPR-u. Tutaj badamy te wszystkie formalne kwestie, czy rodzina nie była pozbawiona bądź ograniczona władzy rodzicielskiej, czy mają źródło dochodu, żeby nie było tak, że tym źródłem dochodu są świadczenia na dzieci.
Mhm.
Sprawdzamy też warunki mieszkaniowe i kiedy klienci tą pierwszą weryfikację przechodzą pozytywnie, wtedy są kierowani na diagnozę psychologiczną. No a następnie, jak ta diagnoza, ona trwa kilkanaście godzin czasami, jeżeli jest pozytywna, to kieruje się tych klientów na specjalistyczne szkolenie, które jest prowadzone przez certyfikowanych trenerów. To jest długi proces, czasami taka kwalifikacja razem ze szkoleniem trwa około pół roku.
Czy jest tak, czy nie jest tak, że trzeba mieć tą kartotekę absolutnie czystą, tą swoją?
Jest tak, że warunki formalne trzeba spełnić.
Niekaranie, żadnych rys?
Tak, to są sztywne, żadnych rys, to są sztywne warunki. No i oczywiście tego się trzymamy bardzo mocno. Trochę mniej restrykcyjnie podchodzą sądy do rodzin spokrewnionych i tu mam na myśli dziadków, mam na myśli rodzeństwo. Tu wiadomo, nie trzeba przejść szkolenia, przechodzi się wstępną diagnozę, przechodzi się badanie psychologiczne i już nie musi uczestniczyć taka osoba w tym takim wielogodzinnym szkoleniu, żeby nauczyć się, jak być rodzicem zastępczym.
Mhm. Czy takie wypadki Cofania opieki nad takimi dziećmi spod skrzydeł tej rodziny dalszej, one się często zdarzają?
Nieczęsto, ale się zdarzają. Bywa tak, że dziadkowie sobie doskonale radzą z wnukiem, wnuczką, kiedy to dziecko jest małe, kiedy wiadomo, dochodzi do okresu adolescencji, kiedy dochodzi do tego buntu młodzieńczego, wtedy kiedy dziadkowie już są, wiadomo, starsi wiekiem, słabsi siłami, nie dają sobie rady z nastolatkiem, który często popada w dziwne towarzystwo. No i wtedy niestety trzeba się posiłkować albo to rodzinami zawodowymi, albo też ośrodkami, które wspierają wychowanie i opiekę nad takim młodym człowiekiem. Mam tu głównie na myśli młodzieżowe ośrodki socjoterapeutyczne.
No właśnie, co się dzieje z takim małym, młodym człowiekiem, który jest odbierany tym rodzicom zastępczym, spod tej opieki zastępczej? Co się dzieje dalej?
Mówimy o kilkulatku, który jest z domu rodzinnego zabierany, tak?
Tak, tak.
No wiadomo,
Znaczy nie tyle z domu rodzinnego, no bo może do tego jeszcze przejdziemy, ile spod tej opieki zastępczej, tej rodzinnej, tej dalszej rodziny.
tej, która sobie nie daje rady, tak?
Mhm.
No jeżeli rodzina zastępcza nie jest w stanie wypełniać właściwie tej swojej funkcji opiekuńczej, posiłkujemy się ośrodkami socjoterapeutycznymi, gdzie pracują specjaliści. Też musimy sobie powiedzieć, że często rodzice zastępczy to są ludzie ze średnim wykształceniem albo z wyższym, niezwiązanym z pedagogiką, niezwiązanym z resocjalizacją. Stąd właśnie młodzieżowe ośrodki socjoterapii, w których umieszcza się dzieci bez postanowienia sądu. Bada się poziom demoralizacji przez poradnię psychologiczno-pedagogiczną i taki chłopiec czy dziewczynka w tygodniu jest w ośrodku socjoterapeutycznym, chodzi tam do szkoły, jest poddawany oddziaływaniom terapeutycznym, a na weekendy, na święta, na dłuższy okres urlopowania przyjeżdża na przykład do dziadków, u których przebywa.
Gdzie są zlokalizowane takie ośrodki?
W całej Polsce mamy takie ośrodki, od Jastrowia po Wierzchowo, różne okoliczne miejscowości, więc tych ośrodków jest naprawdę dużo.
Mhm. Jeszcze jedna paskudna sprawa. Jak wygląda problem? O problemie mówiliśmy niedawno, narastającej ilości gwałtownie odbieranych dzieci, no tak to kolokwialnie ujmę, dzieci, które są zabezpieczane przed tym, co je spotyka. Jak wygląda sam proces?
Sam proces odbierania dziecka z domu rodzinnego.
Tak. Nie mówię o procedurze papierowej, o zgłoszeniu, o weryfikacji zgłoszenia, tylko o sama chwila.
Przeróżnie ten proces wygląda. Z reguły jest tak, kiedy dostajemy postanowienie sądu, że należy dziecko umieścić w pieczy zastępczej i nie mamy wskazania, u kogo to dziecko ma być umieszczone, więc w pierwszej kolejności kontaktują się moi pracownicy z rodziną biologiczną dziecka po to, żeby znaleźć osoby znaczące w tej rodzinie i osoby, które rokują, aby im powierzyć opiekę nad członkiem rodziny.
Mhm.
Dlaczego tak robimy? Dlatego, że jest to najmniejszą szkodą dla dziecka. Często jest tak, że ta babcia, ten dziadek, ciocia, wujek są dla dziecka znane. To przejście z rodziny mamy, taty z tej rodziny najbliższej do dalszej rodziny jest najmniej bolesne, więc szukamy w kręgu osób bliskich dziecku, szukamy w kręgu osób zaprzyjaźnionych. Jeżeli takich osób nie ma, wtedy posiłkujemy się rodzinami niezawodowymi, zawodowymi, rodzinnymi domami dziecka. Zawsze najpierw szukamy kandydatów wśród najbliższych dla dziecka.
Jak wygląda sam moment interwencji?
A tu już mówimy o interwencji. Interwencja wygląda przeróżnie. Czasami interwencje przeprowadzają policjanci, czasami interwencje przeprowadzają pracownicy ośrodka pomocy społecznej i wtedy to dziecko jest dowożone najczęściej do pogotowia, rodzinnego pogotowia opiekuńczego. Oczywiście z jak najmniejszą szkodą dla dziecka. Oczywiście bywa tak, że dziecko jest odbierane w trakcie awantury, w trakcie bijatyki, w trakcie upojenia alkoholowego bądź narkotykowego rodziców.
Mhm.
Jest po prostu brane za rączkę i prowadzone do ludzi, którzy się nim zaopiekują, dadzą miłość i byt.
Mhm. Co według pani wyrządza, no umówmy się, taki moment odbierania dziecku no jest dla niego strasznym przeżyciem w większości przypadków. Jak pani sądzi, co wyrządza większą szkodę dziecku, którą trzeba potem naprawiać? Czy bycie w takiej rodzinie, czy może sam moment zabierania, odbierania siłowego?
Na pewno toksyczne jest, kiedy dziecko przebywa w dysfunkcyjnym środowisku, tak? My też nie odbieramy dzieci siłowo, jakby nie jest to rolą Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. W momencie, kiedy rodzic nie chce współpracować, bo próbujemy oczywiście najpierw dogadać się z rodzicem, żeby to dziecko w jak najbardziej łagodny sposób przeszło pod opiekę rodziny zastępczej. I często są takie przypadki, i ja w swojej karierze zawodowej takie przypadki miałam, że rodzice biologiczni prowadzą to dziecko do tego miejsca docelowego, gdzie będzie dziecko mieszkało, podejmują terapię i kontaktują się z dzieckiem. Często jest tak, że nie chcą się w ogóle kontaktować i nie chcą wpuścić służb społecznych do domu. I wtedy wnioskuje się do sądu o wszczęcie trybu przymusowego, no i wtedy już pałeczkę jakby przejmuje kurator, który ten tryb przymusowy prowadzi. Natomiast przebywanie dziecka w środowisku dysfunkcyjnym, przebywanie dziecka w środowisku, gdzie jest głodne, gdzie jest bite, gdzie nie jest zaopiekowane, chore, pozbawione tej opieki rodzicielskiej, to jest trauma do końca życia, tak? I no przede wszystkim musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, komu chcemy pomóc. Chcemy pomóc temu małemu człowiekowi, który tej pomocy potrzebuje, tak?
Mhm. Mhm.
I musimy spojrzeć na to, że właśnie my temu dziecku pomagamy, zabierając go z dysfunkcyjnego środowiska, a to, co zawsze w mediach powtarzam, Sądy, przecież to sądy podejmują decyzję, że to dziecko należy odebrać, nie odbierają dzieci z biedy. My nigdy nie mieliśmy na terenie powiatu szczecineckiego odebranego dziecka z biedy. Służby społeczne, ośrodki pomocy społecznej działają sprawnie, świadczenia na dzieci są dosyć duże, sami Państwo musicie przyznać, więc tej biedy nie ma. Dzieci się odbiera z przemocy, z zaniedbania, z niewydolności opiekuńczo-wychowawczej. Często są to wielopokoleniowe deficyty zdrowotne w zdrowiu psychicznym rodziców. To są główne powody odebrania dzieci.
Czy istnieje, czy jeśli pojawiają się takie głośne wydarzenia, tak jak miały miejsce ostatnio, czy w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie, czy w takich ośrodkach pomocy rodzinie, czy zapala się ta dodatkowa lampka jeszcze?
Ta lampka u nas nigdy nie gaśnie.
Mhm.
Niezależnie od tego, czy media akurat podkręcą jakiś temat, czy nie, ta lampka cały czas świeci. Lampka świeci również terapeutom. W Powiatowym Centrum pracuje psycholog, pracują w zasadzie, bo to jest sztab ludzi, psycholodzy, pedagodzy, terapeuci rodzinni, mediatorzy. Mamy poradnictwo prawne, gdzie mecenasi przyjmują klientów i służą oczywiście bezpłatnie swoimi poradami, więc my jesteśmy cały czas w gotowości. Wtedy, kiedy dzieje się jakaś tragedia, krzywda ludzka, nasi specjaliści jadą na miejsce, tu gdzie ta tragedia jest i pracują w środowisku szkolnym, rodzinnym. Są w każdym miejscu, które wymaga takiego wsparcia.
Jak wygląda, może dziwnie, ale tak po ludzku, jak wygląda taka kartoteka? Macie potencjalnych sprawców przemocy albo całą teczkę rodzin, w których się źle dzieje. Możecie sobie na tej podstawie wytypować te przyszłe interwencje prawdopodobne?
Nie. Dlaczego? Dlatego, że baza rodzin dysfunkcyjnych, baza rodzin, które wymagają wsparcia, to są też bazy ośrodków pomocy społecznej, do których PCPR nie ma dostępu. Kiedy my możemy wejść w środowisko rodzinne? Wtedy, kiedy dostajemy postanowienie sądu, że należy dziecko odebrać spod władzy rodzicielskiej, bądź też wtedy, kiedy stykamy się z tym właśnie poprzez pracę terapeutów, kiedy trzeba wypełnić niebieską kartę, kiedy z poradnictwa specjalistycznego wychodzi terapeucie, że w tym domu źle się dzieje, wtedy jest to baza wiedzy dla nas, na podstawie której możemy wnioskować do sądu o wgląd w sytuację rodzinną. Natomiast skarbnicą wiedzy są ośrodki pomocy społecznej. I tutaj też warto to podkreślać, że ośrodek pomocy społecznej, żeby wesprzeć jakąś rodzinę, musi mieć wniosek tej rodziny.
Mhm.
Żeby wiedzieć, że się źle dzieje w danej rodzinie, musi mieć sygnał, że w tej rodzinie źle się dzieje. To może być sygnał anonimowy.
Mhm.
Ośrodki nie bagatelizują takich sygnałów, zawsze reagują, ale muszą mieć tą wiedzę. Szczecinek jest dosyć sporo tysięcznym miastem. No i nie sposób jest być w każdym domu i wręcz inwigilować mieszkańców bo może akurat źle się zadzieje. Musi być sygnał, bądź też musi być to rodzina, która jest z jakiegoś względu pod opieką ośrodka pomocy społecznej.
Mhm. Czyli formalnie musi być tak, że jest to zgłoszenie.
Przynajmniej anonimowe, że jest źle.
Mhm.
To może być telefon od sąsiada, takie sytuacje też mieliśmy. I kiedy takie sytuacje bywają, że ten telefon jest czy to do PCPR-u, czy to do szkoły, czy do ośrodka pomocy społecznej, my pracujemy na relacjach. Zawsze informujemy się nawzajem i zawsze reagujemy.
Mhm. Często, szczególnie w wioskach, jest tak, no przecież wszyscy wiedzą, że tam jest tak i tak, no ale, nie?
Ale trudno jest, żeby ośrodek pomocy społecznej miał wiedzę, jeżeli nikt tej wiedzy nie przekazał.
Mhm.
Czasem owszem, zdarza się we wioskach zmowa milczenia i takie sytuacje, no, życie pokazuje, że mają miejsce. Natomiast to nie jest tak, że za całe zło tego, co się dzieje w środowisku, odpowiada ośrodek pomocy społecznej, tak?
Mhm.
Bo cały system polityki społecznej to jest nie tylko ośrodek pomocy społecznej. To jest ośrodek zdrowia, to jest szkoła, to jest przedszkole, to jest punkt żłobkowy. To są wszystkie służby niekoniecznie związane z pomocą społeczną, ale tworzące system polityki społecznej, bo polityka społeczna jest pojęciem szerszym niż sama stricte pomoc społeczna.
Mhm.
Natomiast utarło się, że za całe zło tego, co się dzieje w rodzinach, odpowiada pomoc społeczna.
Mhm.
A to jest nieprawda.
Co by pani poprawiła w systemie?
Co bym poprawiła w systemie?
Mhm.
Ja mam dosyć radykalne poglądy.
Co źle działa albo gorzej?
Zaczęłabym od tego, że po pieniądze do ośrodka pomocy społecznej, do okienka, do przysłowiowej pani Basi, nie powinny przychodzić rodziny z dziećmi. Dlaczego? Dlatego, żeby nie uczyć tych dzieci, że pieniążki bierze się od pani Basi z okienka.
Mhm. Mhm.
Dzieci rodziców pracujących wiedzą, że żeby mieć pieniążki, to rodzice idą do pracy. Czasami maluchom zdarza się powiedzieć, że pieniądze bierze się ze ściany, czyli z bankomatu, ale generalnie model rodziny jest taki, że dziecko od najmłodszych lat wie, że pieniążki biorą się z pracy. Tata, mama idą do pracy i zarabiają. W rodzinach dysfunkcyjnych, kiedy rozmawiam z małymi dziećmi, kiedy z nimi pracuję, często jest tak, jak pytam, a jak myślisz, skąd biorą się pieniążki na chlebek? Od pani Basi z MOPS-u. Żeby dosyć mocno rozdzielić pracę socjalną i wsparcie rodziny od tego wsparcia finansowego. Stara zasada, nie ucz, a pokazuj, tak? Dziecko będzie robiło dokładnie to, co widzi. My możemy mu mówić tysiące rzeczy. On i tak zrobi to, co widzi. On i tak pójdzie ścieżką, którą ma wyuczone. Więc to taki mój pierwszy postulat, którym zawsze się dzielę z różnymi władzami, kiedy jesteśmy na spotkaniach, czy to w ministerstwie, czy to na spotkaniach u marszałka, żeby może spróbować nie pokazywać dzieciom, że pieniądze w mopsie biorą się od pani Basi z okienka. Teraz jest trochę lepiej, no bo te pieniążki są przelewane na konta, tak?
Mhm.
Kiedyś to było nagminne, że rodziny szły i odbierały pieniądze z okienka. Co bym zmieniła? Przede wszystkim System umieszczania dzieci w Polsce w rodzinach zastępczych no, powinien być taki przyjazny rodzinom biologicznym, w sensie szukania właśnie tych bliskich osób znajdujących się w otoczeniu rodziny biologicznej, tak? Że więc nie wyszarpujemy tego dziecka do systemu zawodowego od razu, do systemu rodzin zastępczych zawodowych czy też niezawodowych, ale szukamy przyjaznych osób, które tym dzieckiem się zaopiekują, dają rękojmię i sobie poradzą. I nawet jeżeli rodzina żyje skromnie, ma swoje dzieci i być może nie może zaopiekować się Kaziem cioci Basi, ale wiedząc, że będzie miała świadczenie na dziecko te 1200 zł plus 500 plus, które przysługuje każdej rodzinie, jest w stanie zapewnić dziecku w swoim środowisku tą miłość, przywiązanie i opiekę. Tak więc to jest taka wskazówka dla wszystkich powiatów, że może warto rozmawiać i spotykać się z rodzinami biologicznymi tych rodziców, którym sąd postanowił odebrać dziecko. Po to, żeby też zostawić sobie te rodziny zawodowe, rodzinne domy dziecka na takie sytuacje, kiedy ten mały człowiek nie ma nikogo z osób bliskich do zaopiekowania się, tak? No i przede wszystkim no, pracowałabym na relacjach, na tym, żeby tych rodziców biologicznych uczyć, jak być rodzicem. Nikt nie uczy się, nie rodzi się z instrukcją bycia rodzicem. Są szkoły dla rodziców prowadzone, czy to przez PCPR, czy poradnię psychologiczną, pedagogiczną, czy też ośrodki pomocy społecznej. Wspierać tą rodzinę od tych pierwszych momentów, kiedy dzieje się kryzys, po to, żeby być może uchronić część dzieci od zabrania ze środowiska rodzinnego.
Od kilku tygodni, ponieważ co tydzień publikujemy aktualne oferty Powiatowego Urzędu Pracy, jest oferta pracy dla rodziny zastępczej. To znaczy, że jest duży deficyt?
Radzimy sobie w powiecie. Mamy 3 pogotowia rodzinne, mamy 10 rodzinnych domów dziecka, mamy rodzinę zawodową specjalistyczną, inne rodziny zawodowe. Natomiast razem z panem starostą założyliśmy sobie taki model, że co roku będziemy tworzyć kolejną rodzinę zastępczą zawodową albo kolejny rodzinny dom dziecka. I takich rodzin szukamy. Na ten moment jakby spośród kandydatów, których mamy już kandydatów na rodziny niezawodowe, mamy kandydata na kolejny rodzinny dom dziecka w przyszłym roku. Chcielibyśmy natomiast otworzyć kolejne pogotowie rodzinne. To jest taka szczególna forma opieki, bo tu dziecko przychodzi praktycznie z ulicy, przyprowadzone przez policję, przez służby społeczne i chcielibyśmy zatrudnić taką rodzinę, żeby właśnie pełniła funkcję zawodową pogotowia rodzinnego.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem była pani Małgorzata Kubiak-Horniatko, dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Szczecinku. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Partnerem audycji jest Factory Resort Wellness and Spa. Twoje spa, Kołobrzeg jakiego nie znacie. Minus 10% na rezerwacje telefoniczne. Zadzwoń 94 71 35 230.
Partnerem audycji jest Mario Autonaprawa, fachowy serwis pojazdów osobowych i mobilny serwis Truck. Szczecinek, ulica Narutowicza 17, telefon 577 847 787.